Cześć! Słyszeliście może o istnieniu tak zwanych programów lekowych? To taka możliwość leczenia wykorzystywana zwykle w sytuacji, gdy dotychczasowa terapia nie przynosiła rezultatów, czy na przykład w niektórych przypadkach wywoływała jakieś ciężkie działania niepożądane, albo po prostu w sytuacji, gdy przebieg choroby jest wyjątkowo ciężki. Dzisiaj przypomnę Wam najważniejsze kwestie związane z tym tematem. Program lekowy polega na podawaniu lub dostarczaniu leku pacjentowi przez szpital, który ma podpisaną taką specjalną umowę z NFZ-em. I leki podawane w ramach takiego programu najczęściej są nowe i bardzo drogie, ale pacjent, który dostał się do programu lekowego, nie musi za nie płacić. W ramach programu lekowego najczęściej dostępne są leki przeciwnowotworowe, preparaty stosowane w przewlekłym leczeniu WZW B i C, w reumatologii czy w leczeniu chorób rzadkich. Jednak zawsze warto sprawdzić aktualną listę preparatów dostępnych w ramach programu, a znajdziecie ją w części B obwieszczenia Ministra Zdrowia dotyczącego listy leków refundowanych o tutaj. Ze względu na wspomnianą już przeze mnie wysoką cenę leków, liczba pacjentów w programie jest ograniczona. I taki dostęp do leczenia zwykle, choć nie zawsze, wskazany jest dla chorych, u których postępowanie dotychczasowe nie dawało efektów i którzy spełniają określone wymagania, które są różne w zależności od typu terapii. Aby rozpocząć leczenie w ramach takiego programu lekowego, musimy znaleźć ośrodek, który realizuje program. Może nas tam skierować lekarz lub sami możemy znaleźć taką poradnię czy oddział. Wystarczy zapytać w wojewódzkich oddziałach Narodowego Funduszu Zdrowia albo poszukać na ich stronach internetowych. Jednak o tym, czy zostaniemy przyjęci do leczenia, decyduje lekarz prowadzący, który pracuje w placówce posiadającej kontrakt na prowadzenie danego programu lekowego lub specjalnie powołany zespół koordynujący. I takie leczenie w ramach programu lekowego może wymagać pobytu w szpitalu, ale nie musi. Czasami wystarczy samo odebranie preparatu do stosowania w domu. Wszystko tak naprawdę zależy od tego, jakiego leku potrzebujemy, w jaki sposób ma on być podawany i czy jego stosowanie jest na tyle bezpieczne, aby pacjent mógł pojawiać się tylko na wizyty lekarskie czy badania diagnostyczne. Dlatego najlepiej, by miejsce, w którym się leczymy, było jak najbliżej miejsca zamieszkania, bo to po prostu może ułatwić przebieg terapii. Jeśli z jakichś przyczyn nie dostaniemy się do programu lekowego, to oczywiście w sytuacji, gdy stać nas na zakup leku, możemy po wypisaniu recepty przez lekarza zakupić taki preparat ze 100% odpłatnością. Jednak czasami może nie udać się otrzymać w aptece leku od ręki, bo ze względu na wysoką cenę i trudną dostępność nie są one zamawiane w dużych ilościach. W takim przypadku warto sprawdzić jego dostępność na GdziePoLek.
Może się też zdarzyć taka sytuacja, że lek stosowany jest tylko w lecznictwie zamkniętym i wtedy nie ma możliwości otrzymania go w aptece ogólnodostępnej. A jeśli macie pytania dotyczące konkretnych programów lekowych, to śmiało możecie pytać na Zapytaj Farmaceutę na GdziePoLek.